Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jesteśmy tuż po zakończonej finałowej walce z Sandrą Drabik. Karola dwadzieścia sześć do osiemnastu. Spodziewałaś się, że taką różnicą osiem punktów może zakończyć się ten pojedynek?
Nie, ja liczyłam, że troszkę więcej, bo więcej ciosów zadałam. Tak czułam, że więcej prowadzę, no ale tak delikatnie punktowali. Czułam się dobrze w walce. Tak jak było widać, walka wyglądała dosyć dobrze, taktycznie, dobrze ją rozegrałam, technicznie i myślę, że siłowo, fizycznie wszystko było okej.
W pierwszej rundzie sześć cztery, w drugiej pięć cztery, czyli na półmetku prowadziłaś no zaledwie trzema punktami.
No, ale czułam, że wygrywam walkę. Tutaj nie, nie miałam żadnej obawy, że coś będzie źle.
Nie zdeprymowało cię to, że tak Sandra długo ociągała się z wejściem do, do ringu?
Nie, na zawodach różne rzeczy się dzieją, także ja już jestem doświadczoną zawodniczką tutaj. Takie rzeczy to raczej nie grają roli.
Pokazałaś właśnie mistrzowski charakter, że ciebie to nie zdenerwowało. Powiedz, Karola, to już twój jedenasty mistrzowski tytuł. Jak smakuje to złoto akurat zdobyte teraz w Grudziądzu?
No ja myślę, że no bardzo się cieszę, to jest jedenasty tytuł, każdy tytuł jest bardzo ważny. Tyle lat być na pierwszym miejscu to naprawdę jest, myślę, że bardzo duże takie, no bardzo dużo to pracy mnie kosztuje. Wiadomo, że no każdy się szykuje na Michalczuk, nie? Tym bardziej każdy wie, że ja dużo wagi robię. No i myślą, że ja nie wytrzymam, a tutaj pokazała mi tempo walki, nie było, że jakoś tam nie miałam siły, także no cieszę się, że jestem tak na, na, na takim poziomie przez tyle lat.
To była walka z podtekstami, bo przecież Sandra Drabik rywalizuje z tobą o miejsce w kadrze na Mistrzostwa Świata, gdzie będzie można zdobyć przepustki do Igrzysk Olimpijskich.
No każdy może sobie mówić, ja nigdy nie mówię, nigdy się nie wypowiadałam na temat innych przeciwniczek, że wygram z nią czy coś. Wszystko, tak jak mówiłam, ring wszystko zweryfikuje i ring zweryfikował, kto jest lepszy. Także no każdy sobie może mówić dużo, nie?
Karola, za tobą kolejna zwycięska walka. Ja tylko przypomnę, że niedawno podczas turnieju w Rosji pokonałaś bardzo mocne rywalki, mistrzynię świata Elenę Sawliejewą, drugą Rosjankę Gładkową. Jesteś uważana za jedną z faworytek Mistrzostw Świata, które już wkrótce, bo w maju odbędą się w Chinach.
No zobaczymy na Mistrzostwach Świata, tutaj to wiadomo, to był tylko turniej, także no nie ma się czym tak, wiadomo, że fajnie, że dobrze się zaprezentowałam, ale nie ma się czym tak za bardzo podniecać. Zobaczymy na Mistrzostwach Świata, to jest najważniejsza impreza, także dobrze, że wygrałam, ale jest jeszcze bardzo długa droga.
Zanim wyjedziecie do Chin, już za tydzień memoriał imienia Feliksa Papy Sztama. Tam będziesz miała okazję poboksować z francuską i Chinką. Liczysz na rewanż z Sarą Lamuone?
No No, liczę, że zaprezentuję się z jak najlepszej strony. Wiadomo, że e, tydzień po tygodniu mam też e, trzy, to już będzie mój trzeci turniej, także to też troszkę organizm się, żeby mi nie zbuntował, ale myślę, że będzie dobrze.
Karola, przyjmij jeszcze raz duże gratulacje, no i trzymamy kciuki za występ już na Mistrzostwach Świata.
Donie, dziękuję, trzymajcie kciuki, pozdrawiam wszystkich kibiców moich, e, a szczególnie Paco.